Wybiła chwilę temu godzina trzynasta. Oficjalnie rozpoczynamy piknik rodzinny DronShow.
Witam serdecznie mieszkańców Inowrocławia. To kolejna impreza, która, mam nadzieję, wpisze się na stałe w kalendarz imprez w Inowrocławiu. Tutaj ogromne podziękowania przede wszystkim dla pana Andrzeja Drzewuckiego i we współpracy z Aeroklubem, to co pani przed chwilą powiedziała, to bardzo istotna sprawa dla nas. To, tak jak powiedziałem, kolejne wydarzenie, które, które ma przede wszystkim zainteresować naszych mieszkańców. I tak to się właśnie dzieje.
Witam Was w kolejnym odcinku Przygód Latającego Czarodzieja. Dzisiaj wyjątkowo na świetnej imprezie zorganizowanej przez Andrzeja, Andrzej Lata w Inowrocławiu. Wreszcie drony dotrą do szerszego grona. Mam nadzieję, że taka inicjatywa pojawi się również w innych miastach, również być może w moim mieście w Łodzi. Tutaj do Inowrocławia już zapraszam na przyszły rok, no bo teraz to, to już trwa i jest naprawdę fantastycznie.
Impreza jest organizowana pierwszy raz w Inowrocławiu. To był ogólnie mój pomysł. Jest bardzo dużo atrakcji dla dzieci, dla młodzieży. Są kucyki, wjechała teraz straż, mamy teraz zumbę, będą lokalne występy lokalnych artystów. No, multum atrakcji.